Popatrz, jakie wspomnienia. Mamy te zdjęcia. W którym roku byli?
Który to rok był? Nie pamiętam, nawet 97? 8?
Siódmy.
Wiem, że to była jesień, październik, listopad. Na przełomie października, listopada. Tam było tak ciepło, przywróciliśmy, było w kraju zimno.
Ale deszcz był też.
Mhm.
Pamiętasz na tym placu Świętego Piotra?
No pamiętam, jaka była ulewa. Miała być audiencja
No i najlepiej, bo po ulewie szliśmy później na audiencję do papieża, tak?
na tą prywatną, a krakowskie wszystko mokre,
Na tą prywatną. Krakowskie mokre, siostry nam włączały ogrzewania.
żeby krakowskie wysuszyć.
No. To było spełnienie takich marzeń naszych. Te pielgrzymki,
Takich najskrytszych.
zaczynając od pierwszego przyjazdu, tak? Jak przyjechał pierwszy raz, cośmy byli na skałce, ja z orkiestrą, a ty gdzieś w tłumie, w ogrodach,
Ja byłam w ogrodach. W ogrodach miałam bilet wejściówkę
a później pojechaliśmy pod ten okno papieskie.
pod okno papieskie. To było przeżycie. Jednak człowiek to tak przyjmował z radością, serce się aż wyrywało.
No najlepiej, bo orkiestra się wtedy też nie mogła dopchać do tego okna. No. Ale z orkiestrą?
No ale to jak byliśmy w tym Rzymie, w tym Watykanie, to było przepięknie. Zwiedzanie zwiedzaniem, ale najważniejsze to było chyba to, że byliśmy u niego na tej audiencji tam generalnej, znaczy na tej generalnej, na tej prywatnej.
Tak, tak. Chociaż był tak słabiutki, słabiutki, wyjechał tak troszkę później do nas.
Tak. Ale to byliśmy szczęśliwi bardzo.
Byliśmy szczęśliwi bardzo. Człowiek się tak czasami zastanawiał, jak taki człowiek bezbronny i ktoś do niego tam rękę podniósł na niego. To też dziwne.
Ale wszystko pamiętał o Zielonkach, jak rozmawialiśmy.
No właśnie.
Kto był proboszczem, kto organistą, co, jak, kiedy przyjeżdżał, jak go witali.
No, nawet naszego proboszcza wszystko wiedział o nim, tak?
Tak.
O organiście też. Jak przyjeżdżał.
Pamięć wspaniała.
Ja nie wiem, czy on też nie wspomniał o tym, że na tej bryczce jeździł do nas.
Chyba tak.
Te przyjazdy do Zielonek to też były takie.
No lubił do Zielonek chyba przyjeżdżać.
No. No i pamiętał Ziębę.
Zawsze to była taka odskocznia.
Czyli pamiętał.
Popatrz, Janusz, i do dzisiejszego dnia jest tutaj z nami. Jak czasami mamy ciężkie chwile, to pomodlimy się do niego. Zawsze się uśmiechnięty jest.
Patrzy na nas.
Patrzy na nas. Dodaje nam radości do serca. I te pamiątki, które mamy, to też jest to, które tam nikt nie zabierze i to zawsze zostaje w sercu.
Ja wiem, jak tu smakuje chleb. Zielonki to mój dom.